Szanowni Państwo, to przełomowy program, to inwestycja w polskie rodziny, inwestycja w dzieci. Obecnie z tego programu w naszym województwie korzysta 200 tysięcy dzieci. Po zmianach od 1 lipca będzie to blisko 400 tysięcy dzieci i wiele, wiele rodzin, które będzie miało możliwość i okazję skorzystać z tych środków oraz, jak już powiedziałem, inwestować w swoje rodziny, w swoje dzieci, w ich rozwój oraz w ich przyszłość.
3, 2, 1. Zaczynamy! Inauguracja w Toruniu akcji informacyjnej 500++.